No i jesteśmy w Owińskach, w takim kompleksie pałacowym w Owińskach. W tej chwili jesteśmy w jego ogrodach. Kompleks jest za mną, tam jest kościół, tam jest szkoła dla niewidomych. To jest ko- kompleks klasztorny w Owińskach. Z bardzo, ale to bardzo smutną historią, oczywiście wojenną. Ponieważ był w tym miejscu, o, za tymi drzewami, kochanie, kochani, byli, był, jest właśnie ten kompleks, był szpital dla psychicznie chorych. I podczas drugiej wojny światowej wszyscy z tego szpitala zostali wywiezieni do Fortu Siódmego i do obozu koncentracyjnego w Żabikowie i tam byli zamordowani. Jak zwykle smutna historia, ale zobaczcie, jak teraz wygląda ten park tutaj. O, oczywiście jest, mamy połowę maja prawie i to jeszcze wszystko nie zakwitło. W czerwcu to tu musi przepięknie wyglądać. Wszystko jest zakwitnięte, rozkwitnięte, bardzo ładnie zrobione. Za unijne oczywiście <laughs> pieniądze. Więc nie narzekajmy na tą Unię, bo takie przepiękne miejsca nam wraca i, i remontuje. Pozdro.